Siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, powróciły kolejne letnie skiny, czyli plażowy Brutus, plażowa Julka i mamy nowe instrumenty, czyli gupikowa melodia za pięćset, bas ananas, zestaw bijba nana, Gapowicz, plażowy pętak i tropikalia za tysiąc pięćset. I powrócił jeszcze śmietankowiec i letni drifter. Letnie skiny nadal w sklepie. Skiny Eminema to samo. Nick Eh trzydzieści nadal w sklepie. Marvel to samo. Te skiny nadal w sklepie. Superbohaterki to samo. Te itemy nadal w sklepie. Królewska tęcza to samo. Zestaw Mądry Wojownik za dwa tysiące trzysta. Gun za tysiąc dwieście. Dzika Fala za osiemset. Ostrze Mądrości za pięćset. Shifu za tysiąc dwieście. Duk za tysiąc dwieście. Rybny Szaszłyk za osiemset. Marino za tysiąc dwieście. Świeże Cięcie za pięćset. Ione za tysiąc czterysta. Wraz z takimi kilofami. Rozgwiazda za tysiąc pięćset. Zina za tysiąc dwieście. Piniakije za pięćset. Śmigłowiec półosiowy za tysiąc dwieście. Hipernowa za tysiąc dwieście. Brutalna Siła za pięćset. Powrócił zestaw dur Burgerownia. Zestawy Lego nadal w sklepie. Metallica to samo. Szafka Kliksa nadal w sklepie. Cyclone Adidas Copa to samo. Jager sześćset dziewiętnaście Adidas F pięćdziesiąt nadal w sklepie. Dopalacz poligonalny to samo. Koła trzy ćwiartki nadal w sklepie. Kółka Santa Fe to samo. Nissan Z Performance nadal w sklepie. Sprzęt na festiwal to samo. Ścieżki jamowe nadal w sklepie. Nie ma już dzisiaj dopalacza Błyskawice, dopalacza Star Trek i kół Masato. No i co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a ja się z wami żegnam. Siemneczko.